Trzymanie wszystkich oszczędności na koncie bankowym.
dwa na dziesięć. Na pieniądzach w banku zarabia bank i tracą na wartości, więc to jest sto procent ryzyka. Ponadto bank odpowiada za gwarancję tylko tego kapitału, który jest do stu tysięcy euro zgodnie z dyrektywą unijną.
Kupowanie mieszkania pod wynajem bez analizy rynku.
O, bez analizy rynku to trzy na dziesięć. Może jakimś szczęśliwym trafem, jak ślepej kurze ziarno, trafi się dobra inwestycja. Natomiast jest tak dużo parametrów, że tutaj jednak brałabym pod uwagę matematykę.
Inwestowanie w fundusze regularnie.
Jeśli są dobrze dopasowane, dopasowana strategia i dopasowany horyzont, to dziewięć na dziesięć.
Kryptowaluty na maksa.
Kryptowaluty to inwestycje alternatywne, więc warto jest mieć ich w swoim portfelu może pięć procent. Kryptowaluty to też jest bardzo wysoki poziom ryzyka i raczej tutaj spekulacja, czyli raczej taka szóstka na siedmiostopniowej skali, więc jeden na dziesięć.
Łączenie kilku aktywów. Dywersyfikacja.
Dywersyfikacja dziesięć na dziesięć to jest bezpieczne dla Twojego portfela.